Mądrość Syracha. Nie spadnie zło na bojącego się Pana, a jeśli będzie doświadczony, dozna wybawienia. Człowiek mądry nie będzie nienawidził prawa, ale kto obłudnie wobec niego postępuje, jest jak okręt w czasie burzy. Człowiek mądry zawierzy prawu, ono będzie dlań niezawodne jak wyrocznia Urim i Tumim. Przygotuj mowę, a słuchać cię będą. Zbierz swoją wiedzę i odpowiadaj. Wnętrze głupiego jest jak koło u ciężkiego wozu i jak oś obracająca się jego myślenie. Przyjaciel niestały podobny jest do ogiera, który rży pod każdym jeźdźcem. Nierówność położenia. Dlaczego jeden dzień góruje nad drugim, chociaż światło wszystkich dni roku pochodzi od słońca? W myśli swej Pan je wyodrębnił i On rozróżnił czasy i święta. Jedne z nich wywyższył i uświęcił, a inne zaliczył do dni zwyczajnych. Wszyscy ludzie są z mułu i z ziemi Adam został stworzony. Pan rozdzielił ich w pełni swej mądrości i różne wyznaczył im drogi. Jednych pobłogosławił i wywyższył, uświęcił i do siebie zbliżył. Innych przeklnął, poniżył i wygnał ich z miejsca pobytu. Jak glina w ręce garncarza, który ją kształtuje według swego upodobania. Tak ludzie są w ręku tego, który ich stworzył i odda im według swego sądu. Jak obok zła dobro, a obok śmierci życie, tak obok bogobojnego grzesznik. Patrz na wszystkie dzieła Najwyższego, jak występują parami jedno obok drugiego. I ja, ostatni, dołożyłem starania jak ten, kto zbiera resztki po dokonujących winobrania. Dzięki błogosławieństwu Pana postąpiłem i jak ten, co zbiera winogrona, napełniłem tłocznię. Zważajcie, że nie dla siebie samego się trudziłem, ale dla tych wszystkich, którzy szukają umiejętności w działaniu. Słuchajcie mnie, naczelnicy ludu, i nadstawcie uszu, przewodniczący zgromadzeniu. Bądź niezależny. Ani synowi, ani żonie, ani bratu, ani przyjacielowi nie dawaj władzy nad sobą za życia. Nie oddawaj też twoich dostatków komu innemu, abyś pożałowawszy tego nie musiał o nie prosić. Póki żyjesz i tchnienie jest w tobie, nikomu nie dawaj nad sobą władzy. Lepszą jest bowiem rzeczą, żeby dzieci ciebie prosiły, niż żebyś ty patrzył na ręce swych synów.
W każdym czasie bądź tym, który góruje, i nie przynoś ujmy swej sławie. W dniu kończącym dni twego życia i w chwili śmierci rozdaj swe dziedzictwo. Niewolnicy, słudzy. Dla osła pasza, kij i ciężary, chleb, ćwiczenie i praca dla niewolnika. Spraw, by sługa pracował, a znajdziesz odpoczynek. Zostaw mu ręce bez zajęcia, a szukać będzie wolności. Jarzmo i rzemień zginają kark, a słudze krnąbremu wałek i dochodzenia. Wyślij go do pracy, by nie był bez zajęcia. Lenistwo bowiem nauczyło wiele złego. Daj go do pracy jemu odpowiedniej, a jeśli by cię nie słuchał, zakuj go w ciężkie kajdany. Ale nie przebieraj miary względem żadnego człowieka i nie czyń nic bez zastanowienia. Jeśli masz sługę, niech ci będzie jak ty sam sobie, ponieważ za krew go nabyłeś. Jeśli masz sługę, postępuj z nim jak z bratem, ponieważ potrzebować go będziesz jak siebie samego. Jeśli go skrzywdzisz, a on ucieknie, na jakiej drodze szukać go będziesz?